Kochają przyrodę, lubią się śmiać, bawić, spacerować po lesie. Są wdzięcznymi słuchaczami zajęć edukacyjnych organizowanych przez leśników z Nadleśnictwa Ełk. Ta wzajemna przyjaźń podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej z leśnikami trwa już od dłuższego czasu, a ostatnio przybrała bardzo konkretne formy.
Zrodziła się taka inicjatywa, oczywiście w, przy poparciu pana dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, pana Andrzeja Józefa Nowaka, żeby wesprzeć tych podopiecznych, te osoby niepełnosprawne i troszeczkę im pomóc, pomóc wejść do tego społeczeństwa. Pan dyrektor osobiście w poprzednim roku przyjechał do warsztatów terapii zajęciowej, zobaczył to na własne oczy i taka zrodziła się wspólna inicjatywa, żeby jeszcze, jeszcze może bardziej, bardziej wspomóc, zorganizować im ten czas pobytu, bo to jest dzien-, ośrodek dziennego pobytu dla osób niepełnosprawnych, żeby odciążyć rodziców, rodziny, opiekunów, bo naprawdę może nie każdy z nas zdaje sobie sprawę, jaka to jest ciężka i trudna praca i opieka nad takimi osobami.
Powstał zatem pomysł, aby tej współpracy nadać wymiar bardziej formalny i podpisać porozumienie pomiędzy Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych w Białymstoku i warsztatami terapii zajęciowej przy Diecezji Ełckiej dotyczące praktyk zawodowych, które będą odbywały się w ośrodku szkoleniowo-wypoczynkowym w Malinówce.
Ale nie tylko na terenie ośrodka, bo jeżeli przyjdzie okres wiosenny i zacznie się okres sadzenia lasu, oczywiście też zaprosimy podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej do uczestnictwa w tym pięknym wydarzeniu, tak żeby też pozostawili swój ślad na tej ziemi.
Spotkanie rozpoczęło się uroczystą mszą świętą odprawioną na terenie ośrodka, a koncelebrowaną przez biskupa ełckiego księdza Jerzego Mazura.
Pragnę wyrazić wdzięczność wszystkim za tę wspaniałą inicjatywę. To jest nowa wyobraźnia miłosierdzia, o której uczył nas święty Jan Paweł drugi. On w Ełku wołał głosem biednych i za biednych. Także ta inicjatywa jest wypełnieniem słów testamentu, które on nam zostawił w Ełku.
Ale do was, podopiecznych warsztatów terapii zajęciowych, kieruję pytanie, a jakie wy promienie miłosierdzia przekażecie innym? Jakie wy promienie miłosierdzia przekażecie innym?
Podczas mszy biskup pobłogosławił rzeźbioną ambonkę przedstawiającą świętego Jana Gwalberta, którą wykonali podopieczni jako dar dla leśników.
Śpiewajmy Panu tę pieśń jedności, w której kochać chcemy wszystkich, tak jak On. Chcemy żyć w prawdzie, wierze i miłości. Chcemy stworzyć w Bożym świecie wspólny dom.
Po wspólnej Eucharystii nastąpiło uroczyste podpisanie porozumienia między przedstawicielami Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku a warsztatami terapii zajęciowej w Ełku.
Podpisane przed chwilą porozumienie z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych pozwoli nam na lepszą rehabilitację naszych podopiecznych, szczególnie w zakresie rehabilitacji zawodowej, gdyż systematyczne praktyki zawodowe, które będą odbywały się w ośrodku szkoleniowo-wypoczynkowym Malinówka, pozwolą nie tylko na obcowanie z przyrodą, nie tylko na nasadzenie nowych roślin, drzew i pielęgnowaniu ich, ale przyniosą też wymierne korzyści dla uczestnika, dla jego rozwoju, dla jego postępów w rehabilitacji, w jego uspołecznieniu, a przede wszystkim przygotowaniu do, do samodzielności, bo taki jest cel warsztatów terapii zajęciowej.
Leśnicy oprócz zadań tych przyrodniczo-leśnych mają też obowiązek i społeczny. Uważam, że taka inicjatywa, jaka jest dzisiaj tu na Listwie Ełk, jest bardzo potrzebną inicjatywą, która integruje ludzi, którzy są sprawni inaczej. Myślę, że ta praca w lesie przy pomocy, przy odnowieniu lasu, przy innych pracach w sumie będzie obopólna.
Cieszę się, że Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Białymstoku dzisiaj razem z warsztatami terapii zajęciowej podpisują porozumienie współpracy. Porozumienie współpracy ma polegać na tym, że Nadleśnictwo Ełk bezpośrednio będzie zaangażowane w pomoc, aktywizację, w integrację, że te osoby, które są w warsztatach terapii zajęciowej, będą mogli tutaj korzystać z tego ośrodka wypoczynkowego, rekreacyjnego, edukacyjnego.
To dla nich będzie wielki zaszczyt i taki impuls do poczucia się bardzo wartościowymi ludźmi.
Warto podkreślić, że podopieczni będą mogli w ośrodku wykonywać konkretne prace, tak bardzo przydatne w życiu codziennym.
Będą dotyczyły pomocy w pracach kuchennych, na stołówce, przy organizacji szkoleń, które się tu będą odbywały, czyli w poszczególnych pokojach wymiana pościeli, ręczników, sprzątanie, odkurzanie.
Takie zajęcia z pewnością przyczynią się do znacznych postępów w rehabilitacji społecznej i zawodowej, a to pierwszy krok do pokonania bariery lęku i niepewności, a także do przeciwdziałania izolacji społecznej.
Warsztaty to jest sposób e, radości dla każdego uczestnika i, i sprawy różnych spraw. Jeździmy po całym świecie, nawet mamy swoją grupę teatralną z Giełk, której byliśmy u pani Anny Dymnej. I teraz się cieszymy, że w lesie mamy lasy państwowe podpisaną umowę, że będziemy mogli pracować u nich.
Podczas kolejnego pobytu w ośrodku wczasowo-wypoczynkowym Malinówka mieliśmy okazję uczestniczyć w kursie języka migowego. Został on zorganizowany dzięki uprzejmości pana nadleśniczego, gdyż wśród naszych podopiecznych znajduje się osoba zupełnie głucha, niesłysząca i aby móc w pełni zintegrować ją z naszym środowiskiem, postanowiliśmy my nauczyć się języka migowego, aby móc porozmawiać i dać szansę na równe traktowanie.
Powietrze. Możemy się nim napawać, oddychać, zaraz będzie znak oddychać, ale dzięki temu, że powietrze jest koło naszych, naszej twarzy, to mamy czym oddychać. Migamy lasy państwowe, lasy państwowe, a teraz uwaga. Państwowe, okej. Bardzo dobrze.
Warsztaty terapii zajęciowej teoretycznie powinny przygotowywać uczestników tych warsztatów do Do wyjścia na zewnętrzny, na otwarty rynek pracy, ale praktycznie jest to niemal niemożliwe. W takim niedużym mieście jak Ełk w zasadzie nie ma miejsc pracy chronionej. Tym bardziej dla nas ważna i cenna jest ta inicjatywa Lasów Państwowych zapewnienia naszym podopiecznym praktyk zawodowych. Oni bardzo tego pragną.
A namiastkę tej normalności dają im właśnie leśnicy, zawsze wrażliwi na krzywdę i potrzeby innych.